Cześć, z tej strony mitrux
A obok niego siedzi qbik.
i witamy Was w kolejnej recenzji z odległej galaktyki. Dzisiaj chcielibyśmy Wam zaprezentować kolejną figurkę z nowej serii, którą jest Clone Trooper z drugiego epizodu Gwiezdnych Wojen. Jak dla pudełek z tej serii przystało, prezentuje ona Dartha Vadera oraz ściekającą lawę. W górnym rogu pudełka widzimy oznaczenie, że figurka przeznaczona jest dla osób od czwartego roku życia. Z tyłu pudełka widzimy napis, że figurka jest to Clone Trooper. Pod nią wypisane inne figurki z serii, w tym Mace Windu, Anakin Skywalker, Obi-Wan Kenobi, Super Battle Droid, R4, Yoda i Shock Trooper. Wypisane, że są to figurki z sagi Saga Legends oraz napisane, że jest to figurka z Gwiezdnych Wojen Ataku Klonów. Pod nią wypisane są informacje na temat figurki, symbole, w tym symbol strony Star Wars Hasbro.com, strony Star Wars.com i samego Hasbro. Pod spodem jest ostrzeżenie i znaczek, że produkt nieodpowiedni dla dzieci poniżej trzeciego roku życia.
Teraz przejdźmy do samej figurki.
Kończąc o pudełku, przejdźmy do figurki. Ta figurka, jak i poprzednia figurka klona, którą prezentowaliśmy razem z droidem bojowym, nie jest zbytnio ruchoma, jednakże bardzo dobrze trzyma się na swych płaskich stópkach. Jest ona bardzo, bardzo podobnie wykonana do tamtego klona. Wyposażona jest w tradycyjny dla żołnierzy armii klonów blaster DC-15 i przedstawia ona właśnie żołnierza armii klonów, czyli klona w tradycyjnej dla nich zbroi.
Figurka, pomimo swojej słabej artykulacji, jest dobrze wykonana. Przedstawia ona klona bardzo dobrze. Mamy tutaj szczegółowe malowanie hełmu i mamy tutaj jego bardzo dobrze też zrobiony pancerz. Tylnia część pancerzu oraz tylnia część pasa, a tu przednia część pancerzu i przednia część pasa. Na ręce mamy charakterystyczne dla klonów przyciski.
Których niestety nie widać, ale uwierzcie nam, że tam są.
Tak. No i cóż, figurka rusza się w ramionach i w biodrach. Jest to naprawdę bardzo dobra figurka, aby przyozdobić sobie biurko bądź półkę. Jest dobrze wykonana. Jej cena to około 30 zł.
Została zakupiona na zlocie fanów Star Wars.
To jest w zlocie fanów Gwiezdnych Wojen o nazwie Star Wars.
Dokładnie.
Cóż, do zabawy myślę, że też by się nadała jako na przykład dodatkowa siła dla klonów, dodatkowy klon dla oddziału.
Dla klonów.
Figurka prezentuje się świetnie i jest godna polecenia. Swoją niską artykulację wynagradza ładnym wyglądem i niską ceną.
Dokładnie.
Cóż, o klonie to już chyba wszystko.
A my dla Was przygotowaliśmy taką malutką niespodziankę.
Tak, dodatkowo w tym odcinku chcielibyśmy przedstawić wynalazek, który zwie się Fighter Pods. Są to takie kulki, w których mamy takie maciupkie figurki. Z tych oto kuleczek możemy zbudować sobie kieliszki.
Co kto lubi.
Na przykład o. Figurki, jakie tymczasowo dysponujemy, dysponujemy tymczasowo czterema figurkami. I uwierzcie nam, nie wiemy, o co chodzi z Fighter Podsami. Jest to dla nas tylko taki efekt wizualny, że te figurki są. Mamy tu Jar Jara, a raczej karykaturę Jar Jara, która jest sympatycznie wykonana.
No, bardzo fajnie. Pomimo, że są to małe figurki, to i są bardzo detalicznie wykonane.
Wyglądają bardzo ładnie.
Ułóżmy go tutaj. Kolejną figurką jest duch, bądź też hologram Qui-Gon Jinna.
Z pierwszego epizodu.
Tutaj z jedynymi detalami, jakie możemy mówić, nie są to detale malowane, jednak grawerowane na nim. W sensie takie, Boże, grawerowane. Bardziej takie, no i kształty jego, tak? Te wgniecenia w szaty, znaczy wgniecenia, no takie fałdy szaty. I zgięty miecz świetlny.
Ale miecz.
Tak jak i było to w przypadku Jar Jara, to również jest karykatura. Kolejną mini karykaturą, mini figurką, karykaturą jest... To jest Threepio?
To jest TC-14 z pierwszego epizodu.
A, to jest TC-14. Myślałem, że to jest ten niezłożony Threepio. No dobrze, jest TC-14. Również bardzo ładnie wykonany. No i ostatnią figurką jest Arc Trooper czerwony. Nie...
Chociaż to jest chyba Commander Ponds.
Tam jest czerwony pącz, był pomarańczowy taki bardziej.
No nie wiem.
No nieważne, Arc Trooper czerwony.
Albo Ponds. Zależy.
To nie jest Pąc na pewno, też bardziej by był ten z odcinka z Jar Jarem z pierwszego sezonu. No po prostu Arc Trooper, oficer.
Oficer. Dowódca klonów.
Cóż, dany odcinek to już chyba wszystko. Dziękujemy wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszamy za 2 tygodnie na kolejną recenzję.
Nie wiadomo jeszcze, co w niej będzie. Chociaż są pewne przypuszczenia. Przynajmniej ja już takie mam.
Ja nie wiem, o czym on mówi kompletnie.
Potem ci powiem.
Tak, sprawdzajcie nasz kanał regularnie, gdyż mogą się pojawić informacje o przesunięciu wyjścia recenzji.
No i wtedy się i tak ukaże jakaś recenzja Lego albo czegoś związanego ze Star Warsami.
Czy to wykonana przeze mnie, czy przez Kubika. Coś na pewno dostaniecie. Także trzymajcie się bardzo serdecznie.
Subskrybujcie, komentujcie i pamiętajcie, żeby nas odwiedzać.
To cześć.
Cześć!